Czas na wyśmienite, mam nadzieję, spotkanie. Naprawdę cieszę się, że mam zaszczyt relacjonować je dla Państwa. Warunki doskonałe. Czekam na niesamowite bramki i walkę do ostatnich minut. Witam Państwa, Tomasz Smokowski, a ze mną komentuje Jacek Laskowski. Mamy wysokie oczekiwania względem dzisiejszego spotkania, ale liczymy, że obie drużyny dostarczą wrażeń, które zaspokoją najwybredniejszych koneserów futbolu. Na trybunach gorąco. Wszyscy liczą tu dziś na niezapomniane emocje. Aż to czuć w powietrzu.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Dobre podanie. Będzie ciekawie. Niestety dla nich akcja spełzła teraz na niczym. Tak wygląda skład gospodarzy na to spotkanie. W bramce Marc-André ter Stegen. W obronie Antonio Rüdiger wystąpi razem z Julesem Koundé. Dalej Zinedine Zidane oraz Frenkie de Jong zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Myślę, że ten występ zapadnie wielu kibicom na długo w pamięci. siedemset meczów dla jednego klubu? Niewiele osób może pochwalić się takim stażem.
Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
I bramkarz górą. Umiejętnie teraz odbiera piłkę Mo Salah. Bez sensu, prosta strata. Ademola Lookman ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Teraz może być groźnie. Podanie do Rafinhi. Rafinha! jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Prowadzą zatem jeden do zera. Claudia Pina przy piłce. Ale może teraz będzie szansa. Potężny strzał, to mogło się udać, ale jednak nad poprzeczką.
Ha encontrado un jersey azul oscuro con rayas blancas en la grada uno.
Robert Lewandowski.
El dueño podrá recogerlo en objetos perdidos.
Ciekawa teraz piłka górą. Cofa na przedpole. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Może być groźnie. Nie udało się utrzymać przy piłce. Wan-Bissaka. Koulouris. Piłka teraz u Salaha. Piłkę ma teraz Modric. Znakomicie w obronie. Znakomicie. Groźna akcja zatrzymana. Rafinha. I Lewandowski. Tak! Przeciwny zespół się gubi. Trzeba było go punktować. Podwojenie przewagi.
Tutaj widzimy wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Wspaniale udało się wytrzymać presję obrony, znaleźć sobie miejsce i zdobyć bramkę. Piękny gol.
Y gol de los de casa.
No to mamy dwa do zera.
¡Estalla la grada! Con el nueve, Robert Lewandowski.
Bez problemu odbierają piłkę. Z piłką Robert Lewandowski. Lewandowski! Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Dokładne dośrodkowanie na dalszy słupek. Niezbyt pewnie wybił piłkę. Co teraz? Słyszy presję trybun. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Dobrze, teraz mija rywala. Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Dobrze, teraz przeszkodził. No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. I teraz bramkarz na dużym luzie. Zinedine Zidane. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Nie, nie tak szybko. Sędzia dopatruje się offside'u. Przed szansą Lamine Yamal. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Podręcznikowa gra w defensywie, brawo! I tak, to będzie korner. Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Teraz może być groźnie. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Odbiór czysty, nie ma faulu. A teraz znakomite dogranie. No i kolejna bramka! Tym golem dopełnia masakry, ale może to jeszcze nie koniec.
Ależ udało im się ich rozpracować i zyskać przewagę liczebną. O wiele spóźniona reakcja obrony i niestety, jak się traci głowę z tyłu, łatwo o stratę bramki.
Y gol de los de casa.
W tej chwili wynik brzmi trzy zero.
¡Estalla la grada! Con el cinco, Zidane.
Claudia Pina przy piłce. Świetną szansę ma teraz Guirassy. Broni to Ter Stegen, choć trudno uwierzyć, że tam sięgnął. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ciężko tam było trafić do siatki pod takim kryciem.
Gavi. Lewandowski. O, teraz wyszło to podanie. Idealnie na dobieg. Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą czterech bramek. I po tej bramce jest cztery zero.
¡Gol, gol! ¡Vamos, gente! ¡Arriba esas manos que han marcado los vuestros!
Guirassy.
Con el cinco, Zidane.
Ważna teraz akcja Lamina Yamala. Szansa Lewandowskiego. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Z takiej odległości trzeba by się chyba potknąć o własne nogi, żeby nie trafić do siatki. Popatrzmy, z jaką łatwością wykorzystana ta sytuacja.
Y gol de los de casa.
Powiększają przewagę. pięć do zera.
¡Estalla la grada! Con el nueve, Robert Lewandowski.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. To może być szansa. Przed szansą Lamine Yamal. Zupełnie nietrafiona decyzja. Z takiego kąta ta piłka praktycznie nie miała prawa wpaść. Po co w ogóle był ten strzał?
Chyba właśnie zadaję sobie to pytanie. Można to było rozegrać zdecydowanie lepiej, tymczasem marnuje okazję.
Claudia Pina. Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. Nie ma faulu. Czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego.
De Jong. Gavi. Koundé z piłką. Rüdiger. Rafinha. Zinedine Zidane. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Claudia Pina przy piłce. Jest uderzenie. Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie?
Teraz widzimy, jak z daleka padł strzał, który zatrzymał się dopiero w siatce. Cóż, takiego uderzenia tylko pozazdrościć.
Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Spokojne zwycięstwo i miły prezent dla kibiców, którzy chyba ani przez chwilę nie obawiali się o wynik.